Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zapytaj Alexa. W poprzednim odcinku opublikowałem dość obszerny materiał o tym, jak negocjować podwyżki. Jak negocjować podwyżki dla początkujących, bo na wyższych szczeblach rozgrywa się troszkę inaczej, ale jest to bardzo pożyteczny materiał. Jeżeli go nie obejrzeliście dotychczas, koniecznie polecam zapoznanie się z nim najpierw. W odpowiedzi na ten materiał uzyskałem zapytanie od jednego z widzów, który mówi: a co byś zrobił, gdybyś w negocjacji uzyskał obietnicę podwyżki i po czasie ta obietnica okazałaby się kłamstwem? No, to jest bardzo poważne pytanie. Bardzo poważne pytanie. Na to pytanie ja koledze odpowiedziałem. Pytanie, czy obietnica okazała się kłamstwem, czy wystąpiły okoliczności uniemożliwiające jej spełnienie. To jest bardzo istotne pytanie. Dlaczego? Słyszeliście może o czymś takim, co się nazywa fachowo powszechny błąd przypisania. Powszechny błąd przypisania polega w dużym uproszczeniu na tym, że jak ktoś mi robi coś, co jest dla mnie niedobre, to ja mówię, ty to robisz, bo to jest rezultat twojego wyboru, twojej woli, bo ty tak chcesz. Natomiast jeżeli my czasem robimy komuś coś, co jest dla niego niedobre, to mamy tendencję usprawiedliwiać się, no tak, tak postąpiłem, ponieważ zmusiły mnie do tego okoliczności. To się nazywa właśnie powszechnym błędem przypisania. I na to musimy bardzo uważać, nie tylko w sprawach <laughs> negocjacji płacowych, ale w bardzo, bardzo wielu interakcjach między ludźmi. I teraz tutaj jest tak samo. Prowadziłem negocjacje z jakimś menedżerem, on mi obiecał jakąś podwyżkę. Rozumiem, że ta podwyżka nie była natychmiast, ale po pewnym czasie. No i jak przyszedł ten czas, okazało się, że podwyżki nie ma. Tutaj są oczywiście bardzo różne możliwości. Może być tak, że nas okłamał. Może być tak, że po prostu była to tylko taka zagrywka, żeby zyskać na czasie. Ale tak naprawdę w bardzo wielu przypadkach okazuje się, że to są inne czynniki poza zasięgiem wpływu tego człowieka, które spowodowały, że tej podwyżki nie mam. Z tym się trzeba też liczyć. W dzisiejszych czasach mamy sytuację taką gospodarczą, tak szybko się wszystko zmienia, że jeżeli ktoś daje Ci obietnicę podwyżki za pół roku albo za rok, no to się trzeba poważnie zastanowić, jakie mamy gwarancje w ogóle, że ta obietnica będzie spełniona. Nie dlatego, ponieważ ta osoba ma złą wolę, tylko dlatego, bo się wydarzą różne rzeczy, które są poza zakresem jej oddziaływania, poza zakresem jej wpływu. Się różne rzeczy dzieją. Firmy popadają w tarapaty, w dużych koncernach mamy zamrożenia budżetów i tak dalej, i tak dalej. To się ciągle dzieje. W związku z tym, jeżeli negocjujemy podwyżkę i nie otrzymujemy tej podwyżki natychmiast, no to <laughs> trzeba dość dobrze od początku porozmawiać z moim rozmówcą, powiedzieć, no dobrze, jakie mam gwarancje, że ta podwyżka będzie, Albo co zrobimy, jeżeli z powodów od ciebie niezależnych tej podwyżki nie dostanę? Bo rozumiem, tutaj trzeba argumentować w ten sposób, że się generalnie szanujemy przecież, że przecież ty, mój menedżerze, jesteś kimś więcej niż tylko kurierem do przekazywania poleceń z góry, prawda? Prawdopodobnie w dobrych firmach tak jest. No więc trzeba po prostu pogadać, powiedzieć, no dobrze, co zrobimy, jeżeli się okaże, że tych pieniędzy nagle nie ma. To jest taka bardzo istotna sprawa. Jeżeli, a w tym konkretnym przypadku tego kolegi otrzymałem odpowiedź, że on zapytał menedżera, menedżer powiedział, obiecałem, ale niestety dyrektor nie pozwolił dać podwyżki. Dyrektor na to mówi, niestety prezes nie zezwolił na podwyżkę, a prezes był nieuchwytny. No, jeżeli to jest taka firma, że teoretycznie można by tego prezesa jeszcze jakoś złapać, to nie jest to za duża firma. Ja bym tutaj przycisnął tego kierownika i powiedział, słuchaj, czy ty jesteś w takim razie menedżerem, który ma jakiekolwiek kompetencje zarządcze, czy jesteś tylko gońcem? Może nie mówcie tego bezpośrednio, ale zastanówcie się, czy chcecie pracować pod człowiekiem, który jest tylko gońcem, czy długoterminowo nie lepiej poszukać sobie innych przełożonych, prawdopodobnie w innych firmach. Jak wiecie, w tej chwili mamy taką sytuację, że mamy coraz bardziej rynek pracownika, także jak jesteś dobry, no to nie musisz się tak męczyć. No, ale wracamy jeszcze do tej pierwszej rzeczy. Jeżeli ktoś ci coś obiecał i nie może, jakiś telefon tam dzwoni, ale to nic. Jeżeli ktoś ci coś obiecał, ale nie może tego spełnić, albo mówi, że nie może spełnić, to niekoniecznie oznacza to, że on jest kłamcą. Bądźcie bardzo ostrożni z rzucaniem tego typu oskarżeń, bo to są dość poważne sprawy. To może bardzo poważnie zepsuć wam relacje z tym drugim człowiekiem, a nigdy nie wiadomo, do czego ona się może nam jeszcze przydać. Dobrze, myślę, że tyle na razie. Mam nadzieję, że nie będziecie musieli korzystać z tego, co powiedziałem, ale to są niestety realia coraz częstsze, że jak nie dostaniemy coś od razu, no to potem pojawia się kłopot. Życzę Wam jak najmniej takich kłopotów i do następnego razu.